Pozbądź się stanów zapalnych wymion u krów i podnieś jakość swojego mleka, stosując GoldMint. Specjalnie opracowana formuła olejków roślinnych i wyciągu z kasztanowca wzmacnia odporność na uszkodzenia, takie jak otarcia, ranki oraz pęknięcia. Dzięki GoldMint zapomnisz o problemie obrzęku wymion i podniesiesz wydajność swojego gospodarstwa. Wejdź na bosmed kropka p l i dołącz do grona profesjonalnych hodowców. Pamiętaj, dbając o swoje krowy, dbasz o swój portfel.